Panowie ministrowie, szanowni Państwo, w siedmiusetletniej historii miasta Lublin stale przenikały się różne kultury i to ukształtowało charakter naszego miasta jako miasta otwartego, tolerancyjnego, miasta dynamicznego, ale też miasta, które jest niezwykle ciekawe e, kultury swoich sąsiadów. Stąd e, Lublin jest bardzo bliski Ukrainie i stale goszczą tutaj e, ukraińscy twórcy. Mamy stałą współpracę z ośmioma miastami partnerskimi na Ukrainie, z instytucjami kultury. We Lwowie, a to tak naprawdę nasi artyści stale urzędują i tak samo rezydują artyści ukraińscy w Lublinie. To dowodzi, że w ostatnich latach wytworzył się taki most kultury, który dla nas jest niezwykle istotny, bo Lublin postrzegamy jako ważne miasto do budowania tej tożsamości kulturowej między naszymi narodami, ale też i do budowania dobrej, ciekawej oferty dla turystów, w tym również z zachodu Europy, dla których fascynacja Wschodem jest głównym motywem odwiedzania Polski Wschodniej, ale również i Ukrainy. Warto podkreślić, że na Ukrainie realizujemy około piętnastu projektów z miastami partnerskimi na kilka, kwotę kilkanaście milionów złotych i to są głównie projekty w sferze kultury. Warto również podkreślić, że w Lublinie studiuje i uczy się blisko dwa tysiące młodych Ukraińców. Jest duża społeczność ukraińska i my traktujemy swoją rolę bardzo szeroko jako miasta przyjmującego, ale miasta biorącego e, ofertę kulturalną e, Ukrainy. Wydajemy poezję Tarasa Szewczenki, Kobziarza w języku polskim, ukraińskim, właśnie po to, żeby łączyć dwa narody, po to, żeby pokazywać piękno literatury, poezji w oryginale. I e, chciałbym podkreślić, że organizowana dwa lata temu Polsko-Ukraińska Noc Kultury w, w Lublinie a, właśnie była wielkim sukcesem, a, ponieważ zainteresowanie turystów, lublinian, a, artystami ukraińskimi, polskimi spowodowało, że około stu tysięcy ludzi uczestniczyło w tym wydarzeniu. To dowodzi, że mamy sobie dużo do zaoferowania i tegoroczna edycja Stadionu Kultury i festiwal Inne Brzmienia w Lublinie daje szansę na kontynuowanie tej fascynacji i pokazywania tej oferty. Festiwal Inne Brzmienie z definicji, tak jak to powiedziałem wcześniej, odwołujący się do charakteru miasta, jest festiwalem, który pokazuje różne style, odwołuje się do tej granicy kulturowej i stąd będziemy mieli bardzo dużo oferty osadzonej w kulturze Wschodu, kulturze Ukrainy, ale również i gruzińskiej, Mamy bardzo dużo artystów ze wschodu, ale też i znakomite zespoły z Wielkiej Brytanii, z zachodu Europy. Będzie o tym w szczegółach mowa. Dziękuję, panie ministrze, za możliwość realizacji tego projektu. Jest on potrzebny Polsce, bardzo potrzebny również naszym przyjaciołom z Ukrainy.